Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy, na kolejnym live. E, tu chciałam zakończyć, przepraszam. Już, moi drodzy, tak. Witam, witam. E, moi drodzy, to jest już czwarte nasze spotkanie. E, rozdział czwarty, Magiczne zdrowie. Tak, dziś jest, moi drodzy, piękny rozdział. Naprawdę w ogóle ta książka Magia Rhondy Byrne dla mnie to jest niesamowita na temat tej wdzięczności. A dzisiaj jeszcze coś, co jest, wiecie, może często pomijane, nasze zdrowie, tak? Może rzadko na co dzień o tym mówimy, tak? Bo wiecie, nam się wydaje, że to jest takie oczywiste, prawda? Ale jeśli po prostu e, jest dla nas, myślę, że najważniejsze i powinniśmy sobie o tym uświadamiać. A dzisiaj właśnie szczególnie w tym rozdziale, wiecie, dowiemy się, że właśnie to zdrowie, to zdrowie pozwala nam, moi drodzy, wiecie, myśleć tak pozytywnie, bo dzięki niemu potrafimy działać, potrafimy kochać, potrafimy, wiecie, żyć, po prostu aż wszystko nam się chce, prawda? Dlatego, mój drogi, moja droga, zapraszam Cię dzisiaj do tego czwartego rozdziału. Usiądź sobie spokojnie, w ciszy, wysłuchaj do końca, nie oceniaj, przyjmij, otwórz się na te każde słowo, które jest napisane w tym czwartym rozdziale. Magia, magiczne zdrowie, Rhonda Byrne. Zapraszam Cię serdecznie. Największym bogactwem jest zdrowie. Wergiliusz, poeta rzymski. Zdrowie jest w życiu najcenniejsze, a jednak bardziej niż cokolwiek innego często przyjmujemy je za rzecz oczywistą. Wielu z nas myśli o zdrowiu zazwyczaj dopiero wtedy, gdy je traci. Wtedy zaczynamy zdawać sobie sprawę, że bez zdrowia nie mamy nic. Włoskie przysłowie mówi o zdrowiu prawdę, która odnosi się do wielu z nas. Ten, kto cieszy się dobrym zdrowiem, jest bogaty, chociaż o tym nie wie. Rzadko myślimy o zdrowiu, gdy jesteśmy zdrowi, ale odczuwamy prawdę tych słów, kiedy dopada nas nawet błaha przypadłość, jak przeziębienie czy grypa i musimy leżeć w łóżku. Gdy jesteśmy chorzy, powrót do zdrowia jest wszystkim, na czym nam zależy i nic innego nie ma wówczas znaczenia. Zdrowie jest darem życia, jest czymś, co otrzymujesz i będziesz otrzymywać każdego dnia. W dodatku do wszystkiego innego, co robi, robimy dla zachowania zdrowia, musimy być za nie wdzięczni, żeby otrzymywać go więcej. Pamiętaj, bo kto ma wdzięczność za zdrowie, temu będzie dodane i nadmiar będzie mieć. Kto zaś nie ma wdzięczności za zdrowie, temu zabiorą również to, co ma. Być może znasz ludzi, którzy wybrali zdrowy styl życia, a jednak utracili zdrowie. Dlatego ogromnie ważne jest dziękowanie za zdrowie, jakie otrzymujesz. Kiedy będziesz wdzięczna za zdrowie, nie tylko je zachowasz, ale jednocześnie wprawisz w ruch magię, która zwiększy napływ zdrowia.
Od razu zaczniesz dostrzegać, że Twój stan zdrowia się poprawia. Drobne dolegliwości, pieprzyki, blizny albo znamiona zaczną magicznie znikać, a nadto zauważysz znaczący przepływ energii, witalność i zadowolenie. Jak się nauczysz dzięki późniejszemu ćwiczeniu, przez codzienne praktykowanie wdzięczności za zdrowie, możesz poprawić swój wzrok, słuch i wszystkie zmysły wraz z funkcjonowaniem całego Twojego ciała. I wszystko to jak za skinieniem magicznej różdżki. Wdzięczność jest szczepionką antytoksyczną i środkiem odkażającym. Twój stopień wdzięczności za zdrowie jest dokładnie tym stopniem, o którym się ono poprawi. A stopień braku wdzięczności jest dokładnie tym stopniem, o który się pogorszy. Coraz gorsze zdrowie powoduje osłabienie energii, witalności, systemu immunologicznego, jasności myśli i wszystkich innych funkcji Twojego ciała i umysłu. Wdzięczność za zdrowie zapewni, że otrzymasz więcej zdrowia, za które będziesz wdzięczna i jednocześnie wyeliminuje stres oraz napięcie w ciele i umyśle. Badania naukowe wykazały, że stres i napięcie leżą u podłoża wielu chorób. Badania również ujawniły, że ludzie praktykujący wdzięczność szybciej wracają do zdrowia i żyją nawet o siedem lat dłużej. Na podstawie swojego obecnego stanu zdrowia możesz ocenić, jak bardzo byłaś wdzięczna. Powinnaś czuć się nadzwyczajnie każdego dnia. Jeśli czujesz się źle i życie wymaga od ciebie prawdziwego wysiłku, albo jeśli nie czujesz się młodsza, to znaczy, że twój stan zdrowia jest daleki od idealnego. Musisz wiedzieć, że jedną z głównych przyczyn spadku energii życiowej jest brak wdzięczności. Jednakże wszystko się zmieni na lepsze, ponieważ zaczniesz wykorzystywać magiczną siłę wdzięczności do uzdrowienia swojego ciała. Ćwiczenie Magiczne Zdrowie zaczniesz od przeczytania poniższych akapitów dotyczących stanu zdrowia Twojego ciała. Po przeczytaniu wyróżnionych kursywą słów odnoszących się do konkretnej części Twojego ciała, zamknij oczy i powtórz je w myśli, starając się odczuwać jak największą wdzięczność dla tej części ciała. Pamiętaj, że gdy będziesz mieć o tym, dlaczego jesteś wdzięczna, to pomoże Ci głębiej odczuwać wdzięczność, a im głębiej będziesz ją czuła, tym szybciej poczujesz i zobaczysz zdumiewające przemiany zachodzące w Twoim organizmie. Pomyśl o swoich nogach i stopach, stanowią główny środek transportu w Twoim życiu. Pomyśl o tym, do czego służą nogi, o utrzymywaniu równowagi, wstawaniu, siadaniu, ćwiczeniu, tańczeniu, wchodzeniu po schodach, prowadzeniu samochodu i przede wszystkim pomyśl o cudzie chodzenia. Twoje nogi i stopy pozwalają Ci chodzić po domu, pójść do łazienki i do kuchni, wyjść do samochodu. Twoje nogi i stopy pozwalają Ci chodzić Po sklepach, po ulicach, po terminalu na lotnisku i po plaży. Zdolność chodzenia pozwala nam cieszyć się życiem. Powiedz, dziękuję Wam moje nogi i stopy i zrób to z całą powagą. Pomyśl o swoich ramionach i dłoniach i o przedmiotach, które podnosisz i trzymasz w ciągu dnia. Ręce są głównym narzędziem Twojego życia i używasz ich bez przerwy. Twoje ręce pozwalają Ci pisać, jeść, używać telefonu, komputera, kąpać się, ubierać, korzystać z łazienki, podnosić i trzymać różne rzeczy i robią to wszystko dla Ciebie. Bez rąk byłabyś zależna od innych ludzi, którzy musieliby za Ciebie robić wszystkie te rzeczy. Powiedz, dziękuję za moje ramiona, dłonie i palce. Pomyśl o swoich zdumiewających zmysłach. Zmysł smaku wiele razy w ciągu dnia zapewnia Ci przyjemność, gdy jesz i pijesz. Znasz utratę zmysłu smaku w czasie przeziębienia. Więc wiesz, że radość z jedzenia i picia znika, gdy nie czujemy smaku potraw i napojów. Powiedz, dziękuję za mój zdumiewający zmysł smaku. Zmysł powonienia umożliwia Ci rozkoszowanie się pięknymi zapachami życia, wonią kwiatów, perfum, świeżej pościeli, przygotowanej kolacji, ognia płonącego w zimową noc, powietrza letniego dnia, świeżo skoszonej trawy, ziemi po deszczu. Powiedz, dziękuję za mój cudowny zmysł powonienia. Gdybyś nie miała zmysłu dotyku, nigdy nie odróżniałabyś gorącego od zimnego, miękkiego od ostrego, gładkiego od szorstkiego. Nigdy nie byłabyś w stanie poczuć przedmiotów. Nie mogłabyś fizycznie wyrażać ani odczuwać miłości. Twój zmysł dotyku pozwala ci dotykać ukochane osoby, zamykać je w krzepiącym uścisku. A odczuwanie dotyku ręki drugiego człowieka jest jedną z najcenniejszych rzeczy w życiu. Powiedz, dziękuję za mój cenny zmysł dotyku. Pomyśl o cudzie swoich oczu, które umożliwiają ci patrzenie na twarze twoich ukochanych i przyjaciół, czytanie książek, gazet, maili, oglądanie telewizji, podziwianie piękna natury i co najważniejsze, pozwalają ci widzieć drogę przez życie. Zawiąż oczy tylko na godzinę i spróbuj robić to, co zwykle robisz, a natychmiast docenisz swoje oczy. Powiedz, dziękuję za moje oczy, które umożliwiają mi widzenie wszystkiego. Pomyśl o swoich uszach, które umożliwiają ci słyszenie twojego własnego głosu i głosów innych ludzi, żebyś mogła z nimi rozmawiać. Bez uszu i zmysłu słuchu nie mogłabyś korzystać z telefonu, słuchać muzyki, radia, słyszeć rozmów swoich ukochanych, ani jakichkolwiek dźwięków otaczającego cię świata. Powiedz, dziękuję za mój słuch.
Używanie zmysłów nie byłoby możliwe bez mózgu, który w ciągu sekundy przetwarza ponad milion informacji odbieranych przez wszystkie Twoje zmysły. Tak naprawdę to Twój mózg umożliwia Ci odczuwanie i doświadczanie życia i na świecie nie ma technologii komputerowej zdolnej do zduplikowania. Powiedz, dziękuję za mój mózg i za mój piękny umysł. Pomyśl o bilionach komórek pracujących bez chwili przerwy dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu dla Twojego zdrowia i ciała i życia. I powiedz, dziękuję Wam komórki. Pomyśl o swoich narządach podtrzymujących życie, które bez przerwy filtrują, oczyszczają, odnawiają wszystko w Twoim ciele. I pomyśl o tym, że całą swoją pracę wykonują automatycznie. Nawet nie musisz o tym myśleć. Powiedz, dziękuję Wam narządy za idealną pracę. Ale cudowniejsze niż zmysły, układy, funkcje czy wszystkie inne narządy jest Twoje serce. Twoje serce rządzi życiem każdego innego narządu, ponieważ to ono podtrzymuje potok życia płynący do każdego układu Twojego ciała. Powiedz, dziękuję za moje silne i zdrowe serce. Następnie weź kartkę i napisz wielkimi literami. Dar zdrowia utrzymuje mnie przy życiu. Umieść dzisiaj tę kartkę tam, gdzie będziesz ją często widziała. Jeśli pracujesz przy biurku, możesz położyć ją przed sobą. Jeśli prowadzisz samochód, połóż ją tam, gdzie często będziesz mogła ją widzieć. Jeśli większość czasu spędzasz w domu, możesz położyć ją tam, gdzie myjesz ręce albo w pobliżu telefonu. Wybierz miejsce tak, żebyś mogła często spoglądać na napisane słowa. Dzisiaj co najmniej cztery razy, kiedy zobaczysz te słowa, przeczytaj je bardzo powoli, po jednym na raz i staraj się odczuwać jak największą wdzięczność za dar zdrowia. Odczuwanie wdzięczności za zdrowie jest niezbędne dla utrzymania zdrowia, a także do zagwarantowania, że będzie się ono polepszać wraz z narastającą energią, radością życia. Gdyby wdzięczność była wykorzystywana w połączeniu z konwencjonalnymi metodami leczenia, zobaczylibyśmy rewolucję zdrowia oraz taki wskaźnik wyzdrowień i cudów, jakiego nie widzieliśmy nigdy dotąd. Ćwiczenie magiczne numer cztery, magiczne zdrowie. Po pierwsze, powtórz trzy pierwsze kroki ćwiczenia magicznego numer jeden. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę dziesięciu doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Po drugie, napisz na kartce słowa dar zdrowia utrzymuje mnie przy życiu. Po trzecie, umieść kartkę z napisami, napisanymi słowami tam, gdzie będziesz ją często widzieć. Po czwarte, Co najmniej cztery razy, bardzo powoli, przeczytaj słowa, starając się odczuwać jak największą wdzięczność za cenny dar zdrowia. Po piąte, tuż przed położeniem się spać, weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która dzisiaj mi się zdarzyła. Wspaniałe, po prostu dla mnie. Słuchajcie, te treści w tym czwartym rozdziale są mega, po prostu są najlepsze, tak. I jeśli ty słuchałaś, słuchałeś uważnie, to być może, być może, nie wiem, po raz pierwszy od dawna pomyślałaś czy pomyślałeś tak z czułością, tak, o swoim ciele, o swoich nogach, zobacz, o swoich rękach, które, nogi, które cię niosą każdego dnia, tak, ręce, które codziennie coś robią, tak, serce, serducho, te twoje serducho, które bije, wiesz, bez pytania, bez przerwy, pracuje. I wcale nie musisz, wiesz, być dziś idealnie zdrowa, naprawdę, żebyś była wdzięczna. Wdzięczność zaczyna się dokładnie tam, gdzie jesteś. Wiesz, może dziś wystarczy jedno takie ciche słowo. Dziękuję. Dziękuję za moje ciało, tak? Dziękuję, że jestem. Bo wiesz, bo kiedy zaczynamy dziękować za zdrowie, no to zamiast je brać właśnie za taki pewnik, tak, no to w ciele naszym w ogóle robi się więcej takiego spokoju, a w sercu właśnie więcej tego życia. Na zakończenie chcę ci, mm, chcę Ciebie tak zostawić może z jedną taką myślą. Tak. Zdrowie jest cenne. Zdrowie jest tak naprawdę fundamentem wszystkiego, co my mamy. Naprawdę. Zobacz, to ono nam pozwala wstać każdego dnia, pozwala nam oddychać, pozwala nam czuć, pozwala nam w ogóle być, funkcjonować, cieszyć się, cieszyć się tym całym życiem, tym wszystkim, co nas dookoła spotyka. Może często jest tak, że zauważamy to zdrowie dopiero wtedy, gdy zaczyna nam brakować. Hmm? A przecież każdego dnia mamy za co dziękować, tak? Mamy za co dziękować. Dokładnie. Wiecie, e, wdzięczność wcale nie wymaga tak naprawdę idealnego zdrowia. Zaczyna się dokładnie tam, gdzie jesteś, tak? I, i jeśli ta chwila była dla Ciebie ważna, to proszę, zasubskrybuj mój kanał, żebyśmy mogli, wiecie, częściej się spotykać i żebym ja mogła też więcej dla Was przekazywać treści. A dzisiaj dziękuję, że tu jesteś ze mną. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. I do zobaczenia za tydzień, dziewiąta trzydzieści.